Dobra, postanowiłem, że pierwszy Minecraft Survival to będzie. Seria z Minecrafta, która będzie polegać na tym, że będziemy po prostu grać Survivala. Losowo, no przetrwanie normalny. Kurwa, ja nie chcę się styczać z potworami. Ja będę pokojowy. Ale dla was normalny nie będzie. Ale dobra, nie będzie głosu. Oczywiście, bo... No, bo tak. Gdzie ja kurwa trafiłem? Jak ja tu kurwa drewno zdobyć? Patyki tylko tu zdobędę. W tej okolicy. Help! Co mam w glinie zamieszkać? Ale gówno. Scam. Scam po prostu. O, widzę coś normalnego. To ten biom jest mały. Może tam jest normalnie. O kurwa, raczej nie. Tu nie ma nic. Kawałek ziemi. Taki kawałek ziemi. Widzicie to, ludzie? Jezus Maria, co, gdzie ja trafiłem? To jest zadupie. Na zadupie trafiłem. Sraczka. Fuck. Nie, no nie, no nie wytrzymam. Pierdzielę. Idziemy tam. Uuu. A czy wy się tak boicie ośmiornic z Minecrafta? Chyba mi się wydaje, że jestem jedyny. Co to jest? To nie jest to kopalnia ukryta. Oh no. To jest takie dziwne. Ja chyba robię nowy seed. Bo to jest jakieś ułomne. Nie wiem. Tu jest tyle biomów w jednym: pustynia, gliniarze. O. Dawać kaktusa. Czemu kaktus się tak szybko niszczy? Ej, dobra, robimy nowy seed, bo to jest niemożliwe do przeżycia, zabijam się.
Okej, fajnie. Mam nadzieję, że jesteście jeszcze na tym filmiku. I chciałem polecić, chcę wam polecić. Chodzi mi o to, że... Aha, V zapomniałem, dobra. No i będzie tak. No, zapomniałem wam powiedzieć, że no, bardzo bym was prosił, żebyście weszli na film Karolka. I ja pierdolę. Bambus. Żebyście weszli na film Karolka i zostawili to, co on tam powie. W sensie, no, po prostu posłuchajcie najnowszy film Karolka. No i wszystko się dowiecie, to co chciałem wam powiedzieć. No i nie zamierzam wam teraz tego tłumaczyć wszystkiego. Wkurwa mnie ten biom. Podobno mieczem się szybciej ścina, nie wiem. W sumie. Ale no. Nie, zobaczę. Teraz. Siekierka. I zobaczymy, jak to będzie. Jezus, od razu ścina. Nie wiem. Da się do znajomych chyba mnie dodać. Ja się nazywam Jemflaki. Czy coś takiego. Chyba Jemflaki, nie? Jemflaki. Piękna nazwa. W ogóle to jest strasznie łatwo przeżyć. Masz drewno, masz jedzenie pod ręką i to bardzo dużo. Za jedno takie coś to możesz zdobyć. Już mi się miecz kończy. Czy jestem ślepy? Co jest? Oj, arbuski. No ogólnie łatwo jest strasznie przeżyć. Czemu mi się tak szybko kurwa rozwala miecz? Przed chwilą go skraftowałem.
Teraz można iść do jakiejś kopalni. Już mam jedzenie na... Panda! Siema, panda. No w pandusie. Chyba idziemy sobie stąd. Znowu jest ten gówniany biom, no ja nie wytrzymam. Jaskinia. Taka malutka. Ale dobra. Zawsze coś. Ten survival raczej za długo nie przetrwa. Raczej już będziemy ginąć dużo. Bo tam boję się zejść obecnie, bo nie mam pochodni, a do pochodni potrzebny jest węgiel, a tu nie ma żadnego węgla. Węgiel się chyba respi w ogóle na wszystkich, na całej po prostu powierzchni kopalni. Na wszystkich powierzchniach w kamieniu. <gasps> Panda! Kocham cię, pando! Zajebista. I love panda. Siema. A jakbym uderzył to pandę, to bym chyba łeb urwała. Chodźmy szukać. Nie wiem, jakiś... A czemu jako jedyny miecz się błyszczy? Kamienny. Przecież wszystkie są takie jakby ciemne, a ten się tak jakby błyszczy. A nie, to tak to normalnie, ale jakby na teksturze. W ekwipunku. Tak to spoczko są. Ale no. Jezu, jak tak się po prostu zacinam. Ciekawe, ile to jest bambusów, bo już mam 64. Jeśli mogę zbudować w sumie na najwyższą wysokość z tych bambusów. Mam ich tak dużo. Nie wiem, mogę się chyba tak dostać, nie? Tak mega wysoko. Dzięki tym. Aha, bo to robi takie gówno malutkie. To nie mogę jednak. Aha! Dobra, spoczko. Czemu tego się nie da rozwalić? No rośnij!
To jest jakieś wkurwiające. Gówno. Bo idę tam, bo tu jest chyba biom trawny tam. Ale nie wiem. Nie, nie, nie. Tak tu się. Jorcie. Nie wiem, ile to jeszcze trwa, za chwilę chyba skończę. Chociaż potrzebuję jakiś taki biom trawny. Nie dżungla. Fuck. By mi się rozjebało całe. To zniszczę. To jest sraczkowate. Czemu to wygląda, jakby się miało teraz zawalić? Co jest? Mogę to zawalić. Nie wiem, ja jestem początkującym w Minecrafta. I dyky, chyba nie. Ale się tego nie da rozwalić. Tak żeby to spadło, bo tu nie ma grawitacji. To nagrywa? Dobra, spoczko. Nieźle. Można tam iść, ale tam jest wybrzeże kamienia. Nie, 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 nie. Oh no. Let's go down. Kurwa mać. Dobra, chyba to zaraz skończymy. Chyba że już, nie wiem. Kurwa, zostawcie mnie. To jest irytujące, tak. Chyba dwa razy w tym filmie powiedziałem irytujące, nie wiem. I ciekawostka. Ale w sumie sam nie wiem, jest jakby nie ciekawostka. To musi być fakt jakby. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie. Czemu ja gadam ciągle nie, nie, nie? Da mi się przeskoczyć, czy nie? Nie wiem. Jeszcze nawet... Kurwa mać. Potrzebuję to. I na wszelki wypadek zbuduję kratkę i się na pewno uda. Arbuzka. Nie!
I tylko czemu mi się takie słabe seedy robią? Wkurzające. Dobra, kończymy ten odcinek. Kurde. Dobra, wydostanę się w kolejnym odcinku, bo mi się już nie chce.